Witam Was bardzo serdecznie i w tym odcinku chcę Wam zaprezentować postać najemnika z drugiego aktu. Podzielimy sobie odcinek na dwie krótkie części. W pierwszej pokażę najlepsze i najbardziej popularne przedmioty, w które można ubrać tego najemnika, a w drugiej pozakładamy sobie różne bronie i zbroje i popatrzymy co nieco na statystyki. Tytułem wstępu najemnika wynajmujemy w drugim akcie w mieście Lut Gholein, prawy górny róg mapy u Grajca. Najemnik może posiadać przeróżne aury, między innymi są to ciernie, czyli odbija obrażenia od walki wręcz, błogosławiona celność, zwiększa skuteczność ataku, modlitwa, przywraca punkty zdrowia, święty chłód, zmraża pobliskich wrogów, spowalnia ich, bardzo dobra umiejętność, śmiałość, zwiększa obronę. W tym momencie nie widzę tutaj najemnika z aurą mocy, ale też możemy go wynająć. Zwiększa on nam obrażenia dla naszej postaci, ewentualnie naszych przywołańców. Także przechodząc dalej, to jest najemnik, który posługuje się bronią drzewcową, włóczniami. Potrzebujemy do niego hełmu zbroi i broni. Powszechnie wiadomo, że najlepszym hełmem jest oblicze Andariel. Jeszcze lepiej, jakby to był przedmiot eteryczny, miałby wtedy więcej obrony. Oblicze Andariel daje nam przede wszystkim punkty zdrowia wykradzione za każde trafienie i jest to w naszym najemniku tak naprawdę niezbędne, grając na poziomie trudności Hell. Te punkty zdrowia muszą być wykradane za każde trafienie, aby nasz najemnik przeżył, nie ginął tak szybko. Możemy to osiągnąć z hełmu, ewentualnie z naszych broni. Jeżeli nie mamy maski Andariel, tak zwanego Andyface, możemy posługiwać się również horadryjskim herbem Tal Raszy. Wrócę jeszcze tylko, powiem, dlaczego tu jest runa Ral. Powszechnie się wkłada w oblicze Andariel, ponieważ sam przedmiot niestety daje nam Minus 30 do odporności na ogień, a ta runa nam to niweluje. Drugim polecanym hełmem jest maska Tal Raszy. Ma 10% punktów zdrowia wykradzionych za każde trafienie, 15% do wszystkich odporności. Dalej mamy koronę złodziei, 10% punktów zdrowia za każde trafienie. Mamy tutaj też zdrowie, odporności, zręczność. No jak nie mamy tego typu przedmiotów, potrzebujemy po prostu hełmu z wykradaniem życia. Może być to kradnij czaszka, mamy tutaj FHR, wykradanie życia, MF, korona nieumarłych. Tak samo wykradanie życia, nawet robacza czaszka się nada. Niektórzy używają też strażnika Kiry. Mamy tu 20% FHR, 50% do odporności. Nie można zamrozić, no ale nie mamy tutaj już wykradania życia. Jak chodzi o pancerze, to generalnie zacznijmy od tych budżetowych. Bardzo dobrym pomysłem jest słowo runiczne zdrada. Najlepiej w zbroi, która ma dużo obrony. Generalnie najlepsze zbroje i bronie i hełmy do najemnika są eteryczne. Wtedy one się nie psują, jak najemnik otrzymuje obrażenia albo ginie. Tutaj mamy w tym przedmiocie 45% do szybkości ataku, 20% FHR-a, dodatkowo jeszcze odporność na zimno, a przede wszystkim też szansę na rzucenie 15-poziomowego zaklęcia zniknięcie. Zmniejsza nam to obrażenia, podnosi odporność. Drugim budżetowym słowem runicznym i niezwykle skutecznym jest kamień. No oczywiście najlepiej zrobić go w dobrym, eterycznym pancerzu, ale jak nie mamy takiego, to robimy w czym się da. Oczywiście w normalnym pancerzu z dobrą ilością obrony też. On ma bardzo duży bonus do obrony. Akurat w tym słowie wylosowało mi się 266%, ale ma 60% FHR-a, czyli szybkość odzyskiwania równowagi. Jest siła, jest żywotność, jest 15 do wszystkich odporności.
Generalnie, jeżeli nie mamy takich słów runicznych, to możemy sobie założyć do najemnika skorupę Duriela. Jest tu dużo obrony, bonus do siły, bonus do zdrowia, bonus do odporności, odporność na zamrożenie. A jeżeli jest to armor eteryczna, skorupa Duriela ma jeszcze więcej obrony. Można ją też ulepszyć w kostce Horadrimów. Jak nie mamy Duriela, możemy użyć na przykład zbroi Natalii. Tutaj premia do zdrowia, dużo obrony, trochę odporności. Możemy użyć serca Griswolda, bardzo duży bonus do obrony. Mamy 3 gniazda, możemy tam wsadzić na przykład 3 perfekcyjne rubiny, aby był bonus do życia. Jest też takie tańsze słowo runiczne Tal Eth. Możemy je zrobić również w jakimś najlepiej eterycznym pancerzu z dwoma gniazdami, z dużą ilością obrony. I jak chodzi o bronię, to jednym z takich najbardziej budżetowych i naprawdę bardzo skutecznych jest słowo posłuszeństwo, tak zwane obedience. Robimy je w broni drzewcowej z 5 gniazdami, najlepiej eterycznej, tak jak każdą inną broń do najemnika. Akurat tutaj zrobiłem nie w eterycznej, bo chciałem wam pokazać, ile to może mieć obrażeń w takiej najbardziej budżetowej wersji. A dlaczego posłuszeństwo jest takie dobre? Po pierwsze, bardzo duży bonus do obrażeń. Po drugie, 40% FHR-a. Po trzecie i chyba najważniejsze nawet, 40% do szansy na druzgocące uderzenie. Dodatkowo jeszcze obrona i bonus do wszystkich odporności. Jest to niesamowicie skuteczne słowo, które zadaje duże obrażenia i ma dobre bonusy dla naszego najemnika. Drugim bardzo popularnym i często używanym słowem jest olśnienie, tak zwany insight. Tutaj zrobiłem to w eterycznym CV, możemy to zrobić również w eterycznym CA albo eteryczny Giant Thresher. To słowo jest znane z tego, że zapewnia nam aurę medytacja. Akurat w tym egzemplarzu jest to na niskim poziomie, bo 12, ale może być nawet 17. I ta aura odnawia nam zdrowie, odnawia nam manę i jest bardzo popularna dla wszystkich casterów, jak Asa Trapsinka, Hammerdin, Czarodziejka.
Dodatkowo runy do zrobienia tego słowa są naprawdę tanie, ogólnodostępne. Możemy to zrobić w każdej bazie, jaką jest broń drzewcowa. Nie musi to być eteryczna, kolosalna Wolgen. Ma ona też tutaj spory bonus do obrażeń, trochę MFA, 5 do wszystkich atrybutów. Generalnie bardzo dobre i polecam. Kolejną ciekawą propozycją jest Duma, czyli Pride. Jest to już droższe słowo runiczne, ale ma niesamowicie dobre bonusy, ponieważ zapewnia nam aurę koncentracja. Tutaj akurat jest na poziomie 17, ale ta aura daje nam naprawdę duży bonus do damage'u, szczególnie jeżeli gramy na przykład Nekromantą Summonerem albo Paladynem Zealotem. Jest tutaj też 280% premii do skuteczności ataku, premia procentowa do obrażeń zadanych demonom, czyli tutaj na poziomie 85 jest to aż 85%. Obrażenia od błyskawic 20% do szansy na zabójcze uderzenie. Trafienie oślepia cel, zamraża cel, żywotność, przywracanie zdrowia i jeszcze więcej dodatkowego złota. Kolejnym bardzo często używanym słowem runicznym dla najemnika z drugiego aktu i bardzo pożądanym przez większość graczy, którzy grają postaciami opierającymi się na obrażeniu od błyskawic, jest nieskończoność, czyli Infinity, które możemy zrobić najlepiej właśnie w eterycznym CA lub eterycznym CV. Niektórzy je tak samo robią w Thresher, Giant Thresher. Generalnie najważniejszą opcją jest, iż to słowo daje nam aurę przekonanie, czyli Conviction na poziomie 12. Zdejmuje to nam, niweluje niewrażliwość potworów na dany rodzaj obrażeń, na przykład na błyskawice. Tutaj dodatkowo jeszcze jest bardzo duży bonus do tego zdejmowania odporności wroga na błyskawice. W tym egzemplarzu niestety minimalny, bo minus 45%, ale można wylosować aż minus 55%. Mamy bonusowo jeszcze 40% szansy na druzgocące uderzenie, uniemożliwia leczenie się potworów, 42 do żywotności, zależy od poziomu postaci, bonus do MF-a. Jak chodzi o zbroję z takiej naprawdę górnej półki, to ciekawą opcją jest kolec, czyli Bramble, ponieważ zapewnia aurę ciernie na odpowiednim wylosowanym poziomie. W tym egzemplarzu mamy to poziom 21. Jest to odbijanie obrażeń. Wtedy zarówno od nas, jak i od naszego najemnika odbijają się w stronę przeciwników obrażenia fizyczne. Dodatkowo jeszcze daje nam 50% do FHR-a, ten egzemplarz akurat 48% do obrażeń od trucizn. Mamy 300 do obrony, mamy trochę więcej punktów many, troszkę do odporności na zimno, sporo na ogień, bardzo dużo na truciznę. Najbardziej pożądanym i najczęściej, wydaje mi się, używanym słowem runicznym dla najemnika z drugiego aktu jest hart, czyli fortitude. Generalnie, dlaczego to słowo jest aż takie mocne? Po pierwsze, mamy 20% szansy rzucenia 15-poziomowego zaklęcia zmrażająca zbroja przy otrzymaniu trafienia. Czyli tak naprawdę dosyć często najemnik rzuca tą zmrażającą zbroję, a praktycznie mają prawie cały czas. Jest to olbrzymi bonus do obrony naszego najemnika. Drugą bardzo ważną rzeczą jest 300% do obrażeń. Daje nam to gigantyczny boost do obrażeń naszego najemnika. Dodatkowo jeszcze punkty zdrowia, zależne od poziomu postaci i bonus do wszystkich odporności. Ok. Omówiliśmy sobie tutaj te najbardziej tak naprawdę popularne przedmioty. Przejdźmy zatem do drugiej części prezentacji. Chcę Wam pokazać, jak to teraz wygląda.
Jak ubierzemy naszego najemnika, tak? Jak wyglądają te obrażenia u niego i statystyki. Także akurat w celach nagrywania tego filmiku wybrałem najemnika ze świętym chłodem, ponieważ jego aura nie będzie miała taki bezpośredni wpływ na obronę tej postaci i tak dalej. Poza tym ta aura... Gdzie on mi tu uciekł? Chował się. Okej. Ona się nie odpala w mieście, tak? Jak aura jest odpalona, on ma tutaj taką niebieską poświatę przy nogach. Zobaczcie, że jak chodzi o zagadkowy topór, czyli eteryczne CA, wymagana siła 132, zręczność 83. Czyli bez problemu najemnik jest w stanie taki przedmiot założyć.
Dzięki.
O. Ale jeżeli chodzi o eteryczne CV, to wymagana siła jest 200. Czyli na tym poziomie umiejętności najemnik jeszcze nie założy tego przedmiotu. I dlatego też ludzie używają oblicza Andariel, ponieważ chciałbym dodać, że ten przedmiot może nam dać aż plus 30 do siły, czyli nie będzie problemu z założeniem eterycznej CV i ma jeszcze 20% do szybkości ataku, co jest też bardzo ważne, a zapomniałem o tym powiedzieć wcześniej.
Dzięki.
No jeszcze mamy tutaj bardzo dużo do odporności na truciznę. Okej. Zróbmy sobie może tak. Najpierw pokażę, jak wyglądają tutaj obrażenia i statystyki bez zbroi i odporności w danym setupie, a potem założymy zbroję i to sobie porównamy.
Dzięki.
Także posłuszeństwo w nieeterycznym CA mamy od 700 do 2528, odporności na maksa tutaj 40% FHR, 40 szansy na druzgocące i tak dalej. Zobaczmy, jak wygląda olśnienie w eterycznym CV.
Dzięki.
Także widzicie, obrażenia nam się tutaj delikatnie zwiększyły.
Mamy tutaj 575% do regeneracji many. No ale też nie mamy tych bonusów, takich jak szansa na druzgocące uderzenie, tak? Nie mamy też bonusu do wszystkich odporności. Okej. Weźmy sobie, zobaczmy dumę.
Dzięki.
Tutaj obrażenia kształtują się na poziomie 700 do 2060. Nie mamy też bonusu do wszystkich odporności, ale mamy aż 84% do obrażeń zadanych demonom. Czyli trzeba sobie to jakoś przekalkulować, że jak będziemy walczyć z demonami, a główni bossowie to demony, to mamy tych obrażeń znacznie więcej. Dodatkowo mamy 20% do szansy na zabójcze uderzenie. Zamraża cel, oślepia cel. No i przede wszystkim ta koncentracja, czyli jakiś bonus do naszej postaci, ewentualnie do naszych przywołańców. Weźmy sobie teraz,
Dzięki.
załóżmy nasze eteryczne Infinity Nieskończoność w CA. Obrażenia mamy od 800 do 3000, bez bonusu do odporności. No ale tutaj robotę robi aura przekonanie. Mamy jeszcze tutaj 40% szansy na druzgocące uderzenie, 35% do szybkości poruszania się, czyli nasz najemnik będzie szybciej śmigał. Dobrze. Załóżmy teraz sobie zbroję, hard, pancerna płytówka i zobaczcie, jak rosną te obrażenia.
Dzięki.
Widzicie? Jest od 800 do 3060.
Dzięki.
Zakładamy naszą zbroję hard i mamy praktycznie tutaj dwa razy tyle obrażeń.
Dzięki.
Dodatkowo jeszcze wszystkie odporności mamy na maksa. Dodatkowo jeszcze może być rzucona zmrażająca zbroja. Więcej życia. Więcej obrony. Widzicie, mamy 200% do obrony.
Dzięki.
Od razu. Także ta zbroja jest po prostu genialna. Dobra. Także z Infinity tutaj mamy bazowo 1560, 5960 w eterycznym CA.
Zobaczmy sobie, jak wygląda Pride, czyli duma. Od 1000 do prawie tam, ja mówię 3000, 2930. Pamiętajcie o innych bonusach, które daje nam Pride. Weźmy sobie teraz olśnienie w eterycznym CV. Obrażenia kształtują się między 1000 a 5830. No i na sam koniec weźmy sobie to nasze najtańsze posłuszeństwo, które wygląda następująco z tą zbroją 1300 4800. Mamy tutaj też mały bonus do obrony, dlatego ona od razu podskoczyła. Generalnie jest jeszcze jedno słowo runiczne, czyli ostatni oddech, Breath of the Dying, które można zrobić w eterycznej WP. Niestety nie udało mi się tego zdobyć do tego filmiku, także może innym razem. Aczkolwiek z tego co wiem, to aktualnie mało osób już tego używa. Także mam nadzieję, że filmik się Wam podobał. Jeszcze rzut oka na kamień, rzut oka na kolec. Jak filmik się podobał, to dajcie łapkę w górę, dajcie subskrybuj i zachęcam do oglądania innych moich materiałów, które mam nadzieję również będą dla Was ciekawe. Także trzymajcie się, cześć! No i pomyślnych dropów życzę, oby Wam padało dużo hajru, najlepiej same bery.